W Wielkiej Brytanii wymyślono, jak sobie poradzić z nadchodzącym kryzysem energetycznym. Propozycja jest taka, by lekarze rodzinni przepisywali vouchery na energię dla osób najbardziej potrzebujących. Dzięki temu jednemu prostemu trikowi kryzys energetyczny w Wielkiej Brytanii zostanie rozwiązany. Zasnęli za sterami samolotu i ominęli lotnisko. Na pokładzie było 154 pasażerów. Kontrolerzy lotniska bezskutecznie próbowali nawiązać z nimi kontakt. Pilotów obudził dopiero alarm, który rozległ się po wyłączeniu autopilota. Samolot należał do linii Ethiopian Airlines. Na wykresie zmiana temperatur w Polsce, jak widzimy, od roku około 2000 następuje cały czas wzrost temperatur w Polsce. Państwowy Komitet Graniczny Białorusi poinformował, że na granicy zgłosił się Polak z prośbą o azyl. Polak poprosił o nadanie mu statusu uchodźcy. Miał to zrobić z obawy o życie i zdrowie. 51,5% Ukraińców wierzy w zwycięstwo w wojnie z Rosją.